Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę subika, a my lecimy z temacikiem.
Tak, witam serdecznie. O, dostał.
A i dostał za siedemdziesiąt dwa. A jakieś dziwne głowy dostaję od niego.
Co?
No, dziwne głowy.
Dopiero jak stanąłem w miejscu, gościu mnie zabił. A to może przypadek.
Dobra, ciśniemy. Damy radę.
Tu najlepiej by się przydało ugrać wszystkie rundy.
Niukę.
E,
No.
okno albo duże. Duże chyba.
Duże się otwarły. Okna nie patrzę.
Oki, patrzę okno.
Patrzę. Małe.
Małe.
Duże wychylił.
Jest. Jest małe.
Ukradł mi fraga.
<laughs> To z jaką ładną główką.
Ja chciałem dwa. Ty złodzieju.
Nie złodzieju, honorowy dawco. No, postrzelam najpierw z M P pięć.
Jest na środku.
Tu. A okno. <laughs> Jak podskoczył!
Wystraszyłem się go. Ja się go wystraszyłem normalnie tam. Ja się gdzieś tu myślałem, że on będzie.
Ja, ja myślałem, że on wyjdzie w ogóle drzwiami, nie wiem czemu.
Kolega mnie wystraszył.
E, ktoś dostał, nie wiem czym. Okno jest. I małe drzwi. O! <laughs> Okno. Nie no.
osiemdziesiąt sześć go obiłem. Mimo...
Po co przeładowywałeś?
Magazynka mi brakło na nim.
Aha, dobra.
osiemdziesiąt sześć go obiłem.
A że kolega z pompą znowu. A, o, małe? Drzwi.
Teraz nie wiem, po co przeładowywałem.
E, patrz okno i duże drzwi.
Okej.
A bo kolega muszę kultury nauczyć. <laughs>
Bo tam ci spalę, tam to zrobię, okej. Okno. Dwóch. Dwóch, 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 dwóch było. czterdzieści cztery obity.
Jezu, nie spodziewałem.
Ulala, wyczekał cię.
Mogłem wybiec w sumie i tak na woleja tam strzelać.
O. Chyba lepiej by było.
Ale ustawię się w tym po prawej stronie, wiesz?
Okej.
Może siądzie. A najpierw patrzę. Pyk.
Okay. Przy dużych. Scout lub coś takiego.
Duży?
Schody też słyszałem, coś takiego. No, jest tam.
Powiedz mi, jak drzwi się otworzą.
Okej.
E, strzelę tam.
Drzwi małe.
Jest. E, jest okno.
dziewięćdziesiąt dwa małe.
Kurde.
Nie dużo brakło.
<clears throat> Jak dwie przegraliśmy? Halo, co to jest? Cztery przegraliśmy w sumie. I co, i znowu ze scoutem mam grę?
cztery, cztery.
Dobra, e...
Dwóch.
Dobra. A. Ma S G? Ma S G. Gdzieś tu powinno leżeć jeszcze. Aha, dobra, nieważne.
Chcesz? A S G?
Eee, chcesz ramkę? Dobra, skauta mam blisko. Jak coś, to się cofnę.
Uwaga, bo ja ci nie patrzę okno.
Drzwi.
Duże. osiemdziesiąt osiem. Otworzył. Ale ci zbejtował tymi drzwiami.
Tym, że wychylił się w ogóle. E, a kolega nie jest odpalony? Bo kolega tak wcześniej nie grał chyba.
Nie wiem.
A już z nimi graliśmy raz.
Chyba tak.
Graliśmy z nimi, tylko ten kolega nie był taki dobry.
Chyba nie.
Kolega wcześniej strzelać nie umiał przecież. No.
Ładnie, ładnie.
Tu, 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 tu. O, dobra, to ja pójdę sobie małymi. Wybiegam.
Plantuj tu. Nie wychylaj mu raz tu, raz tu.
<laughs> Jak sk-
Przewidzi zaraz. Idzie. Widziałeś? Góra. Zeskoczył. Nie. Dobrze.
I sejwujemy.
Ale nie zdążyłby już, nawet jakby cię zabił, nie zdążyłby.
Ale miałem satysfakcję z tego, wiesz?
Ale...
<laughs> Z tego biegania prawo, lewo.
A po drugie broń. Pasy.
Eee, koledzy się nie nabrali. Wiesz? Dostał to. Ale dostał, jeju. Uff.
Ładnie, ładnie.
Ale koledzy się trzeci raz na to nie nabiorą, ja jestem tego pewny. Już teraz byli przygotowani tam na mnie. A to co? To ja wybiegam dużymi.
Okej.
Na Spartana. Pa. E, o, prawe drzwi. Był. A przeszedł chyba na lewe. Z pistoletu dostałem eko grali. Jeden grał eko.
siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt sześć dostał. Ode mnie. I z tymi małymi.
Co ten jeden miał? Małymi?
Auga. Myślałem, że pomyliłeś drogi na małe.
Nie, nie byłem pewien, czego ty chcesz. Jezu, mają maługi. I to jest... Niepotrzebnie to zrobiłeś. Właśnie dlatego.
Ale jednego zabiłem, bo słyszałem, jak przeładowuję.
Nie wiem, czym grać, tak szczerze.
Nie wiem. Gdzie idziesz?
Ja, ja idę okno. Ale no, w sumie mogliśmy we dwóch okno.
Ej, ja paki nie mam.
Ja mam. Dostał. Albo nie?
Ehm, mam problem.
Cofam.
Chodź tu z paką.
Jest tam.
siedemdziesiąt osiem go obiłem.
A Murek dostał zamiast niego.
Ej, ja nie...
Która to jest?
Ja chciałem zrobić myka, że tam przebiegnę, zaplantuję. Ale paki mi ukradli. Okno.
Okno.
Dół jest.
Aha, dobra. Na dole. Mhm, on tam będzie.
Tam jest.
Ładnie.
<laughs> A ja myślałem, że to ostatnia była. A no tak, bo jakbyśmy przegrali.
I coś.
<laughs> Chcesz?
No, nie wiem. Dobra.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Palili mnie tu.
Jest, jest tam druga strona. dwadzieścia dwa obite.
I zabity.
Ładnie.
Dobra. Na razie, do następnego odcinka.
Nała!